Dzień dobry, witajcie po raz kolejny na devblogu i to całkiem bogatym devblogu, bo aktualizacji 14.8, czyli urodzinowej aktualizacji. Jest coś nowego, jest coś do zgarnięcia i to w sumie całkiem sporo, są aktualizacje, no i między innymi powrót asymetryków na aż 5 miesięcy i do tego lekka ich aktualizacja i jeszcze do tego specjalny tryb, taki żeby sobie przypomnieć, jak to było kiedyś, z tym, że tryb, który nie zmienia za bardzo w mechanikach, ale ogranicza dostęp okrętów do danego okresu, czyli na przykład będziemy mieli cofnięcie się o parę lat i będziemy mogli tam grać tylko okrętami, które były dostępne w tamtym konkretnym roku. Ale oczywiście nie uprzedzając faktów, omówimy sobie tutaj cały ten devblog. Zacznijmy od prezentów, czyli m.in. za samo zalogowanie się do World of Warships dostajecie kontener z okrętem 6 tieru, w zasadzie 100% szans na okręt 6 tieru. Lista tych okrętów też jest poniżej. No i oczywiście, jeżeli macie już wszystkie okręty z tej listy, to dostaniecie 25 tysięcy węgla jako rekompensatę. Jeżeli czegoś tam brakuje, to oczywiście dostaniecie szóstotierowy okręt premium z Afriko. I teraz tak, jeżeli bo rozegraliście więcej niż 25 bitew mając już 5 lat od swojej pierwszej bitwy, dostajecie okręt, w sumie kontener z okrętem premium 8 tieru. I tutaj w sumie nie jest to napisane, ale jest to kontener elitarny, czyli z tego, co się dobrze orientuję, to z tą fajniejszą rekompensatą. Plus do tego, jeżeli gracie od ponad w sumie od 10 lat, czyli jesteście z grą od początku i też rozegraliście gdzieś tam 25 bitew, no to jest to kontener okręt premium 10 tieru. W sumie to powinien być okręt specjalny 10 tieru i też podobno elitarny. Do tego nowy krążownik 10 tieru japoński, który będzie dostępny za żetony rocznicowe. I tak, znowu wracają gwiazdki, znowu zrzucanie żetonów, więc ktoś, kto ma spory port, to trochę się pobawi w rzucanie. No i oczywiście też jest ten w sumie stary, nowy system, który no, przyspiesza te zrzucanie i też to gdzieś tam w trakcie omówię. Do 130 super kontenerów oczywiście do odebrania za żetony rocznicowe i do tego kontenery najlepsza godzina zdecydowanej szybkiej era, bitwa pod bla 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 i dostępne za żetony rocznicowe też, jeżeli ktoś na przykład nie chce wydawać węgla, a ma za dużo żetonów rocznicowych, to będzie mógł sobie uzbierać kolekcję. No i jako specjalne podziękowania za bycie z nami od samego początku przygotowaliśmy dodatkowe specjalne nagrody dla naszych alfa i beta testerów, które będzie można zdobyć do końca roku. Więcej szczegółów podamy bliżej rocznicy, więc jeszcze czekamy. No i pamiętajcie cały czas o tym, że żetony podróży będą do zdobycia od 8 sierpnia, gdzie grając codziennie do grudnia mamy szansę do zgarnięcia łącznie 32 tysiące żetonów, które są wymienne 1 na 1 z dublonami i stali. To już opowiadałem o tym w innym materiale, ale warto o tym przypomnieć. No i oczywiście jeszcze misję na Johnny'ego, czyli kopię Johnstona też gdzieś tam do zgarnięcia. I teraz tak, kalendarz codziennego logowania, czyli mała aktualizacja w trakcie w sumie tej aktualizacji, masło maślane, wiadomo. Za samo logowanie będzie można zdobyć aż 2000 żetonów rocznicowych, plus do tego trochę premki, super kontener, super kontener, super kontener, no i całe masy jeszcze innych mniejszych, większych nagród, więc w sumie za samo logowanie już 2000 żetonów dla kogoś, kto tam w porcie za wiele nie ma, To już dwa koła żetonów gdzieś tam do odebrania jest. Powrót premii za wyniki bitew, czyli tradycyjne zrzucanie gwiazdek, gdzie trzeba będzie w sumie szybko rzućmy okiem na obie misje. Czyli no co, gramy okrętami, zrzucamy i tak dalej, i tak dalej. No ale najważniejsze, że znowu będzie można w zależności od wielkości portu zrzucać po kilka okrętów naraz. Przykładowo, jeśli macie 80 okrętów w porcie, to otrzymacie jedną premię za ukończenie pierwszej misji na danym okręcie i dodatkowe 3 premie, jeśli ukończycie drugą misję. Razem możecie otrzymać 4 premie i tak dalej, i tak dalej. Więc im więcej okrętów w porcie, tym więcej premii za jedno zagranie możemy zgarnąć. No i cały postęp liczy się dla obu misji. Dlaczego nie musicie zdobywać wszystkich, bla, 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 bla. Każdy, kto zna ten system, ten wie, o co chodzi. No i jeżeli chodzi o nagrody, no to super okręty będzie po 200 stali, dziesiątki 125 żetonów, dziewiątki setka, ósemki 75, siódemki 50 żetonów, szóstki 35 i piątki 25 żetonów. No i to jest ten jeden z dwóch momentów w roku, w którym opłaca się nie sprzedawać okrętów, czyli trzymać od piątego tieru wzwyż wszystkie okręty, bo za wszystkie te możemy zbierać żetony rocznicowe. No dobra, a teraz na co je wydawać? Pierwsze, no to oczywiście nowy japoński krążownik, koszt 10 tysięcy żetonów. Niestety o samym krążowniku powiedzieć nic więcej nie mogę, bo jeszcze jest NDA, ale jak tylko zejdzie, to oczywiście spodziewajcie się jego recenzji na kanale, żebyście wiedzieli, czy warto, czy nie warto, co nie zmienia faktu, 10 tysięcy żetonów za 10-tierowy specjalny okręt to dobra cena. Premia dla okrętu 10 tieru, tylko niestety jedna sztuka do odebrania, więc będzie można sobie kupić jedną premię za 1500 żetonów i sobie gdzieś tam założyć na jakiś swój ulubiony okręt. Nowy efekt zniszczenia jest dobrze, this is fine, <laughs> świetny jest ten oczywiście kapitan Zła Rada za 2000 żetonów i do tego oczywiście kontener najlepsza godzina po 150, zdecydowanie szybki, 450, era, 450, bitwa pod Paso de Pate, dziwne, że tylko 150. Jestem, czy tu nie ma literówki, czy też czasem nie będzie 450. No i standardowo super kontenery po 125 żetonów, limit 130, więc jeżeli ktoś lubi się pobawić w hazardzik i spróbować super kontenery lub ewentualnie ma tam niedaleko do pewnego dropu, no to 130 łącznie jest do wykupienia. No i oczywiście też jedna rzadka premia ekonomiczna, limit do 50 za żetony, specjalna, zwykła, po jednym następującym sygnale, czyli za 50 żetonów możemy sobie sygnały uzupełnić i drugie sygnały też to samo. Żetony rocznicowe będzie można zdobyć tylko za darmo w dwojaki sposób, za premię, za wyniki bitew oraz codzienne logowanie. Czyli poza tymi 2000 za codzienne logowanie mamy też do zgarnięcia te zrzucanie gwiazdek, czyli jeżeli macie wypaśny port, no to właśnie chcecie całą masę żetonów do zgarnięcia i, że tak powiem, matematykę pozostawiam wam, bo jest tego całkiem sporo. Mam nadzieję, że gdzieś tam ktoś udostępni znowu stronę, której będzie można sobie sprawdzić, ile żetonów mamy łącznie do zgarnięcia, ale całkiem sporo. Ulepszony nawigator i wyniki bitew. W sumie tak w skrócie, czyli ulepszony nawigator, który będzie mi posiadał teraz informacje na temat najnowszych wydarzeń. No i dodatkowo pojawi się nowa strona Moje Bitwy, specjalnie zaprojektowana do rocznicy, pokazująca spersonalizowany raport kariery. Moje bitwy będą pokazywać ilość rozegranych bitew, czas spędzony w grze Okręt, którym najwięcej gracie i styl gry, okręt w sumie ogólną efektywność bojową i skrócony link do statystyk, czyli takie podsumowanie naszej podróży World of Warships. Sam jestem tego ciekaw, co tam ciekawego powiedzą. Nowy port, port dekady, jedną z pierwszych rzeczy, którą zobaczycie logując się do wersji 14, jest piękny nowy port, który jest wypełniony easter eggami i obiektami interaktywnymi. Ja tak w sumie przejrzałem sobie to tam sobie cała historia World of Warships, biorąc pod uwagę same eskorty sterowców, piniatę, różne tryby science fiction, tutaj aktualizacja Shark kontra Eagles, no jest tego trochę, aż się łezka wokół kręci, ile czasu się zmarnowało przy tej, znaczy ile czasu poświęcone na tą grę i dalej poświęcam. I oczywiście cały port. I teraz tak, jeżeli chodzi o honorową służbę, po rozegraniu pierwszej bitwy World of Warships, każdy kolejny rok stanowi rocznicę waszej obecności w grze. Każda rocznica ma dedykowany zestaw nagród. Ulepszyliśmy główne kamienie milowe specjalnymi nagrodami, czyli tutaj nie jestem tak do końca tego pewny, bo to jest tak w sumie dwojako opisane, ale to jest chyba to, co dostajemy raz w roku na rocznicę naszego założenia konta w grze. Więc i tutaj jest mała aktualizacja, bo wtedy do tej pory to było tam jakieś białe kamo i chyba parę boostów, a tutaj w zależności od tego, którą rocznicę, że tak powiem, obchodzimy, no to nagrody są różne, między innymi tak jak za pierwszą rocznicę tydzień premium, 3 rzadkie premie, 5 super kontenerów, 5 stałych kamuflaży i kupon na zniżkę 50%, a na przykład za 10. rocznicę są to 3 tygodnie premium, 10 rzadkich premiów, 1 kontener okręt premium 10 tieru i 15 stałych kamuflaży biały kupon ze zniżką 50%, a za piątą rocznicę jest 8 tier. Więc no całkiem mocno zaktualizowali te nagrody. Ja nie pamiętam, tam było jakieś białe kamo, jakieś kamo i chyba boosty były nagrodą do tej pory za zalogowanie się w rocznicę jakby w konta naszej gry. No, w każdym razie jakieś były to bieda nagrody, których nawet nie pamiętam, więc no, na grubo aktualizacji. Dodatkowo zmieniliśmy liczbę bitew potrzebnych na waszych kontach do 25, tak aby łatwiej było odebrać nagrody rocznicowe. Proszę pamiętać, że nagrody kumulują się, co oznacza, że możecie otrzymać wielokrotnie za każdy rok, którym spełniacie wymagania. No i to jest w sumie już w ogóle poplątali, nie łapię, czyli na przykład jeżeli je teraz zaktualizowali, to na 10. rocznicę dostanę wszystkie. No właśnie, nie bardzo. Mam nadzieję, że gdzieś to trochę lepiej wyjaśnią, bo tu jest tak trochę to po macoszemu. Gracz, który już miał piątą rocznicę w grze przed zmianami, także otrzymał w nagrody kontener premium 8 tieru, czyli jeżeli już mieliście swoją rocznicę, swojego jakby założenia konta, no to po zalogowaniu się po aktualizacji, no to dostaniecie jeszcze do tego kontener z okrętem premium 8 tieru. Więc fajnie, jeżeli ktoś już przechodził w sumie, to Fajnie, że pomyśleli o tym. Dodatkowa zawartość i zmiany to naszywka za zasługi oraz flaga Dekada na morzu. No i tutaj mamy też kontener prezent z okazji 9. rocznicy, został przemianowany na kontener prezent z okazji 10. rocznicy, czyli to jest ten kontener, który dostajemy w zamian za samo zalogowanie i tutaj macie całą listę okrętów, które mogą z nich polecieć. No i jeżeli posiadacie wszystkie okręty z listy, otrzymacie rekompensatę w wysokości 25 tysięcy węgla, to co wspominałem. Powrót do przeszłości, świętujemy 10. rocznicę, dobra, nie będę tego czytał. Ogólnie chodzi o to, że po wejściu aktualizacji mamy 6 rozdziałów, w zależności od tego, który rozdział, no to mamy tiery 5 i 6 przez jeden tydzień, 7 i 8 przez jeden tydzień, później 2009, 8, 9, później znowu 2022 i na końcu mamy też dziewiątki i dziesiątki, czas trwania 2 tygodnie. Będziemy mieli to 12 na 12, pancerniki, krążowniki, niszczyciele, czyli będziemy mieli taki random, tylko z ograniczonymi okrętami, bo każdy z tych rozdziałów ogranicza się do okrętów i map, które w danym czasie były dostępne. Szósty i finałowy rozdział nie jest powiązany z konkretnym rokiem, zamiast tego przedstawia pełny wybór okrętów i map, jednak w tej fazie wprowadzamy inną warstwę ograniczeń dotyczącą celowania okrętami z zaawansowaną mechaniką, taką jak naloty, ogień salwami i instrukcje bojowe i okręty hybrydowe. Czyli takie cofnięcie się w czasie, ale nie cofnięcie, bo mechaniki będą cały czas te same, które są w sumie aktualnie, czyli wszystkie te, nie będzie na przykład strzelania z niewidki i tak dalej, a szkoda, bo taki tryb by się przydał, takie cofnięcie, że cofnięcie. Rozumiem, że to jest aktualnie bardzo ciężkie rozwiązanie, postawienie oddzielnego serwera, bla bla, tylko specjalnie po to, do tego mocne ograniczenie matchmakera i w ogóle jest to dosyć wysokie, ciężkie zadanie do wykonania, ale może kiedyś w ramach jakiegoś prima aprilis czy coś się doczekamy. No i ostatni punkt to powrót bitew asymetrycznych i w tym przypadku wracamy aż na 5 miesięcy, bo do czasu aktualizacji 15.2. 15.2 to jest coś okolica lutego, jak dobrze pamiętam. I jedną z aktualizacji jest to, że bitwy z superokrętami staną się bardziej wymagające. Znacząco zwiększyliśmy dostępną pulę map, więc będzie więcej map. Ograniczenia to w sumie klasycznie, czyli w dywizjonie 2 pancki, 2 krążki, 2 niszczyciele, nie więcej niż jeden okręt podwodny i lotniskowiec. Boty wchodzą do gry bez okrętów podwodnych z różnymi okrętami o 2 tier niższymi niż te graczy. Bardzo mnie zastanawia, jak bardzo te super okrętami stały się trudniejsze. Trzeba będzie to spróbować zrobić dywizjon super okrętów i popłynąć. Ciekaw jestem. Może wreszcie asymetryki będą jakimś wyzwaniem, a nie takim plumkaniem, bo plumkaniem. No i cóż, no 5 miesięcy, więc myślę, że najbliższe stocznie, nie stocznie od aktualizacji 14.8, wszędzie tam, gdzie będą misje, no to asymetryki bardzo to ułatwią. No i między innymi też święta będzie można asymetrykami zrzucać to, co tam będziemy mieli ochotę. No i oczywiście też gwiazdki w sumie od 14.8, gwiazdki urodzinowe też będzie można na asymetrykach szybko zrzucać. No dobra, tak się prezentuje aktualizacja urodzinowa 14.8 i wygląda to całkiem, całkiem na bogato. Żetonów do zdobycia, super kontenerów do zdobycia, nowa dziesiątka do zgarnięcia, szóstka za friko dla tych, którzy grają trochę dłużej, Kontener, okręt premium 10 i 8 tieru, więc no prezentuje się to naprawdę ciekawie. Sprawdziłem jeszcze raz dla pewności i tak, tu jest napisane, że Elite Container, czyli elitarny kontener z okrętami 8 i 10 tieru, a jak dobrze właśnie pamiętam i mówiłem, to jest to za to ta fajniejsza rekompensata. Nowy krążownik, no super kontenerów do zgarnięcia, jeżeli pamiętajcie, że sobie możecie aktualnie sobie sprawdzić, ile wam tam brakuje do pewnego dropu, więc nawet jeżeli nie kupuję wszystkich kontenerów, no to może ktoś tam zgarnie okręcik super kontenera, wykorzystując ten pewny drop. No i pamiętajcie cały czas, że od 8 sierpnia za samo zagranie zgarniamy żetony, jedną bitwę dziennie, żeby zgarnąć żetony i potem gdzieś w okolicy świąt wymieniać te żetony na dublony lub stal w skali 1 do 1, czyli łącznie 32 tysiące dublonów lub stali do zgarnięcia. No i oczywiście Johnny'ego wbijamy też, tutaj trzeba by zagrać 3 do 5 już bitew, żeby gdzieś tam go zgarnąć. Bardzo ważne. Fajnie jest to, że nie trzeba w sumie w pełni grać, bo tam grając po dwie bitwy można to trochę szybciej zrobić, więc nawet jeżeli ktoś sobie w międzyczasie zrobi trochę wolnego, nie będzie musiał grać całości jakby dzień w dzień w przypadku Johnny'ego, ale o to jest w oddzielnym materiale, zapraszam tam ewentualnie. No i co? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat aktualizacji rocznicowej. Nie będę ukrywał, że w moim przypadku jeszcze to mnie bardzo interesuje. Sam należę do beta testerów, niestety do alfy się nie załapałem. Za późno się dowiedziałem o World of Warships, o alfie, ale do beta już to nie ciekaw jestem, jaka będzie nagroda, więc czekamy, jak tam dadzą znać. No i będzie farmionko, farmionko, jeszcze raz farmionko, jak tylko aktualizacja wejdzie. Dzięki pięknie za uwagę. Jak zawsze zapraszam na inne materiały. Trzymajcie się, hejo, pa pa.